Dzień dobry, witam wszystkich. Mam dzisiaj bardzo dobry humor, ponieważ dostałam trochę wiadomości, że mój kanał nie tylko osoby po udarach oglądają, ale też logopedzi i cieszą się, że mogą coś podglądnąć dla siebie. Ja się cieszę, że produkuję, jak się okazuje, wartościowe treści. Także jest mi bardzo miło. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Także cieszę się, że nie ma hejtu, a wręcz przeciwnie, jest pozytywny odzew. Dobrze. Muszę się przyznać, że w tamtym tygodniu nie było filmiku, dużo się działo i się nie wyrobiłam. Na mojej stronie www.kluczedosukcesu.eu, a wróć, to jest strona fundacji www.monikagawel.pl. W zakładce sklep są już fajne rzeczy, także nawet sprzedaż ich dobrze idzie, a to wszystko trafia na konto fundacji i w ten sposób pomagamy podopiecznym fundacji. Zakładając kanał, nie sądziłam, że to się tak rozwinie. Powiem Wam, że nie są dla mnie jakoś tak w życiu pieniądze najważniejsze, ale uśmiech drugiej osoby. Sama dużo przeszłam i wiem, jak to jest cenne. No dobra, ale nie przedłużając, dzisiaj mam takie ćwiczenie. Będziemy aktywować obydwie półkule. Wiem, że osoby po udarach najczęściej mają prawą rękę sparaliżowaną, ale zachęcam, żeby sobie wyobrazić, że tą ręką lecimy po tych liniach. Tak, prawda? Zdrową lewą ręką lecimy, a prawą sobie wyobrażamy. To bardzo fajnie wpływa na pracę mózgu obydwu półkul, bo osoby po udarach albo mają tak, że im się regeneruje ta półkula uszkodzona, albo prawa najczęściej półkula, czyli ta druga nieuszkodzona, przejmuje mowę. Także to jest ważne, żeby ją pobudzić. Dzisiaj taki filmik no nieco inny. Ok, próbujemy. Jeśli nie mamy jednej ręki, to kładziemy i śledzimy wzrokiem. Tak, wyobrażamy sobie, że ta druga ręka też nam działa i wracamy.
Tak, jak dojechaliśmy do końca, to wracamy. Nie poddawać się, nie marudzić, że nie mam jednej ręki sprawnej. Znam bardzo fajnego Piotrka, który jeździ na wózku, ma wiele problemów, a mimo to pracuje, jest zadowolony z życia, jeździ na basen, jeździ samochodem i wcale mu nie przyszło to tak łatwo, tym bardziej Piotrek jest dla mnie takim wzorem do naśladowania, jak można się cieszyć z życia mimo ograniczeń. Także nie marudzimy, że jednej ręki nie ma. Próbujemy, wyobrażamy sobie. Wtedy nasz mózg myśli, że ta ręka jest, a ośrodki mowy są blisko ośrodków ruchu. Dobra, zrobione. To lecimy na wyższy poziom. Uwaga. Palcem po ekranie praktycznie, jeśli nie macie dotykowych, a jeśli macie dotykowe, to tak troszeczkę, żeby dalej, żeby się nie przestawiły. Zobaczcie, pole widzenia też się rozszerza, ten mózg pracuje. Także to jest tak fajne jak neurogimnastyka. Neurogimnastykę też mam na stronie. To jest świetna rzecz. Dobra. I teraz mamy tak. Dzisiaj korzystam z gotowca, bo naprawdę się tyle dzieje, że nie wyrabiam. Ale mam nadzieję w święta odpocząć. Jak mam pacjentów swoich w gabinecie, to też jeśli mają ćwiczenia jakieś tam buzi czy czegoś, to ja im opowiadam, mówię, ja będę gadać, ty rób. Także tak to <laughs> wygląda. Trochę mnie mało widać, ale taki akurat mam program. No dobra. Okej. To co, jeszcze jedno? Jeszcze jeden. Ostatni. Uwaga. Już przy tym jest łatwo, bo już mózg ogarnął, o co chodzi. Można robić powolutku, w swoim tempie.
Dobra. No i dzisiaj to wszystko. Zostawiajcie łapki w górę. No przeszczęśliwa jestem. Ja dzisiaj jestem cała w skowronkach, że po prostu mój kanał służy tylu osobom. Subskrybujcie, komentarze, serduszka, cokolwiek, żeby zwiększyć zasięgi i inne osoby też mogły skorzystać. No właśnie, a zaczęło się od tego, że nagrywałam pacjentce, która nie chciała z nikim innym ćwiczyć, tylko ze mną. No a tutaj proszę. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek. Monika Gaweł.